Zadanie dziewiąte. Klient banku wypłacił z banku kwotę tysiąc czterdzieści złotych. Bankomat wydał kwotę w banknotach o nominałach dwadzieścia złotych, pięćdziesiąt złotych oraz sto złotych. Banknotów stuzłotowych było dwa razy więcej niż pięćdziesięciozłotowych, a banknotów dwudziestozłotowych było o dwa mniej niż pięćdziesięciozłotowych. Niech X oznacza liczbę banknotów pięćdziesięciozłotowych, a Y liczbę banknotów dwudziestozłotowych, które otrzymał klient. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Poprawny układ równań prowadzący do obliczenia x i y to. No i mamy jedną z czterech odpowiedzi do wyboru. Tutaj warto jest sobie zaznaczyć wiadomości w treści zadania, które dla nas są ważne. A ważne jest to, że klient wypłacił kwotę tysiąc czterdzieści złotych. To, że banknotów stuzłotowych jest dwa razy więcej niż banknotów pięćdziesięciozłotowych. Oraz to, że banknotów dwudziestozłotowych, może zaznaczę innym kolorem, było o dwa mniej niż pięćdziesięciozłotowych. No i teraz spróbujmy ułożyć równanie. Ułóżmy najpierw to równanie, które mówi nam o liczbie banknotów. Wiemy, że banknotów dwudziestozłotowych było o dwa mniej niż pięćdziesięciozłotowych, czyli jeżeli ja mam oznaczone Y liczbę banknotów dwudziestozłotowych, to otrzymuję, że Y jest równy x minus dwa. Dlatego, że dwudziestozłotowych było mniej, to ja muszę od większej liczby odjąć dwa, żeby otrzymać tą mniejszą. Czyli widzę, że takie równanie mam w podpunkcie A i w podpunkcie B, więc będę wybierała jedną z tych dwóch odpowiedzi. C i D tak naprawdę mogę już odrzucić. Drugie zdanie, które dla nas jest ważne, to że klient wypłacił z banku kwotę tysiąc czterdzieści złotych. Ponieważ wypłacił tysiąc czterdzieści złotych, to musimy zapisać, jaką kwotę ma. Jeżeli banknotów pięćdziesięciozłotowych było x, to kwotę, jaką uzyskuje z tych banknotów, to jest pięćdziesiąt razy x. Banknotów dwudziestozłotowych było y, czyli kwotę, jaką ma, to jest dwadzieścia razy y. I jeszcze mieliśmy informację, że banknotów stuzłotowych było dwa razy więcej niż pięćdziesięciozłotowych, a ponieważ pięćdziesięciozłotowych było x, to stuzłotowych będzie dwa x. No i też musimy pomnożyć przez nominał, żeby otrzymać kwotę, jaką uzyskuje. No i to razem będzie równe tysiąc czterdzieści złotych. No i patrzymy teraz, czy takie równanie u nas drugie mamy w podpunkcie A czy w podpunkcie B. dwadzieścia y mamy w jednym i w drugim, pięćdziesiąt x mamy też w jednym i w drugim równaniu. Różnią się tą trzecią wartością, czyli mamy raz sto razy dwa x albo mamy pięćdziesiąt x razy dwa. My zapisaliśmy sobie dwa x razy sto, czyli tak jak jest to w pierwszym równaniu w podpunkcie A, czyli odpowiedź A będzie prawidłowa.
Jeżeli uważasz, że ten film jest warty polecenia, udostępnij go znajomym. Subskrybuj kanał i daj łapkę w górę. Dziękuję bardzo.